Pseudo ziomeczki teraz są tutaj w modzie. Dajcie szybko racę, to pokażę kurwa ogień. Ciężko prosić się o to, co jest swoje. Gdy dochodzi co do czego, to się żegnasz już ze Śląskiem. Fala anaboliki, ostro i pokażę, co jest pięć. Gwarantuję ciebie, nie powstrzymasz więcej mnie. To nie gra dla publiki, dawać z nami głośniej. Niech aż zatrzęśnie całym tym blokiem. Dzięki tobie, bracie, bo pomogłeś bardzo mi. Otworzyłem w końcu oczy i stanąłem na nogi. Szacunek, treningi i zawzięcie. Wszystko, co robimy, miejcie to na względzie. Chuja wbijam to, co gadasz za plecami. Wychowała mnie ulica i nawijam se z ziomkami. Pseudo ziomkami nie chcę więcej trzymać. Przejechałem się nieraz i to raczej po mnie widać. Chuja wbijam to, co gadasz za plecami. Wychowała mnie ulica i nawijam se z ziomkami. Pseudo ziomkami nie chcę więcej trzymać. Przejechałem się nieraz i to raczej po mnie widać.
Ciągle otaczają mnie fałszywe ziomy. Z żadną pustą kurwą nie zbiję tu piony. Wymykam się spod kontroli, sam sobie pozostawiony. Pluję na tych gości, co są zwani pseudoziomy. Jednych znałem od dzieciaka, piona zawsze była bita. Teraz jeden se nawijam i tworzymy hita. Piona dla ekipy, w której zawsze wsparcie miałem. Dzięki wam nigdy się nie poddawałem. W mordę nic nie mówią, brak odwagi szmaty mają. Zobacz, jak ten bicik leci, my tak samo z rap zajawą. Parę asów mam w rękawie, lecz nie czuję tej potrzeby, by się produkować na te pierdolone puste hieny.
Chuja wbijam to, co gadasz za plecami. Wychowała mnie ulica i nawijam se z ziomkami. Pseudo ziomkami nie chcę więcej trzymać. Przejechałem się nieraz i to raczej po mnie widać. Chuja wbijam to, co gadasz za plecami. Wychowała mnie ulica i nawijam se z ziomkami. Pseudo ziomkami nie chcę więcej trzymać. Przejechałem się nieraz i to raczej po mnie widać.